Wiele lat temu, gdy podróżowałem z plecakiem, natknąłem się na stary, pozornie opuszczony wiejski dom. Był położony głęboko w dolinie, z dala od najbliższego miasta. Stał pośród pól złotej pszenicy, które kołysały się delikatnie na wietrze. Choć okolica była malownicza, w domu panowała niesamowita cisza. Wzbudziło to moją ciekawość i podszedłem do frontowego ganku. Drzwi były uchylone i skrzypiały cicho na wietrze. Gdy wszedłem do środka, byłem zdumiony tym, co zobaczyłem. Dom był wypełniony dobytkiem, jakby lokatorzy nagle zniknęli, zostawiając wszystko za sobą. Na stole w jadalni nadal stały zakurzone naczynia, ze ścian uśmiechały się portrety rodzinne, a na podłodze walały się dziecięce zabawki. Pomimo wyraźnych śladów wcześniejszego zamieszkania, wszystko pokrywała gruba warstwa kurzu i pajęczyn, sprawiając wrażenie, jakby dom był opuszczony od kilkudziesięciu lat. Ale jak to możliwe? Pola na zewnątrz były dobrze utrzymane, a plony były gotowe do żniw. Rozglądając się dalej, wszedłem do kuchni. Na blacie znalazłem gazetę. Data była sprzed tygodnia. Dreszcze przebiegły mi po plecach. Obok gazety stał garnek z gulaszem, zimny, ale nie zgniły, a jego zawartość najwyraźniej została niedawno przygotowana. W miarę jak wchodziłem na górę, atmosfera stawała się coraz gęstsza. W jednej z sypialni odkryłem pamiętniki sprzed kilku lat. Przeglądając najnowsze wpisy, natknąłem się na niepokojące szczegóły. Pisarz, prawdopodobnie głowa rodziny, opisywał, jak słyszał w nocy dziwne szepty, widział cienie na polach i miał obawy, że rodzinę czeka coś strasznego. Nagle przez otwarte okna powiał wiatr, szeleszcząc kartkami pamiętnika. Usłyszałem cichą kołysankę dochodzącą z innego pokoju. Ostrożnie podszedłem i znalazłem grający sam stary gramofon, z igłą przesuwającą się po zniszczonej płycie. Zaniepokojony zdecydowałem się opuścić to dziwne miejsce. Kiedy jednak schodziłem na dół, poczułem przytłaczające uczucie, że jestem obserwowany. Kątem oka dostrzegłem sylwetkę, postać stojącą w drzwiach do salonu. Odwróciłem się, żeby spojrzeć bezpośrednio, ale nikogo tam nie było. Przyspieszając kroku, skierowałem się w stronę wyjścia. Gdy już miałem wyjść, głos, czysty i mrożący krew w żyłach, szepnął. Nie wracaj. Wybiegłem, nie oglądając się za siebie, dopóki nie dotarłem na szczyt doliny. Z tego punktu widokowego spojrzałem na dom, spodziewając się zobaczyć postacie obserwujące mnie z okien. Ale nikogo nie było. Dom nadal stał cichy jak strażnik tajemnic pośród kołyszących się pól.
Wracając do miasta opowiedziałem swoje przeżycia z miejscowej karczmie. Mieszkańcy wymienili porozumiewawcze spojrzenia. W końcu odezwał się starszy mężczyzna. To jest stary dom Witkowskich. Zniknęli w ciągu jednej nocy około 50 lat temu. Od tego czasu nikt, kto tam wszedł, nie był już taki sam. Wyjechałem następnego ranka, chcąc zwiększyć dystans między sobą a tajemniczym wiejskim domem. Ale wspomnienia tego dnia prześladowały mnie przez lata. Stefan Zarzycki to imię, które słyszałem szeptane wśród mieszkańców małego miasteczka, do którego niedawno się przeprowadziłem w związku z badaniami nad architekturą wiejską. W sercu tej doliny znajdował się stary dom wiejski, opuszczony i niszczejący. Jednak to nie sam dom wzbudził moje zainteresowanie, lecz pogłoski o dziwnych stworzeniach, które rzekomo w nim mieszkały. Pewnej pochmurnej soboty ciekawość zwyciężyła. Wyruszyłem z aparatem i notatnikiem, mając nadzieję, że uda mi się udokumentować ten architektoniczny zabytek i być może obalić krążące wokół niego opowieści. Ścieżka była zarośnięta, co wskazywało na lata zaniedbań i nieużywania. Po przybyciu na miejsce gospodarstwo wyglądało tak, jak można było się spodziewać: stary, zniszczony budynek, okna zabite deskami i przyroda powoli odzyskująca swoje terytorium. Jednak to przylegająca do domu stodoła jako pierwsza zasygnalizowała osobliwości tej posiadłości. Drzwi do stodoły były lekko uchylone. Zaglądając do środka, napotkałem klatki. Dziesiątki klatek. Niektóre były duże, najwyraźniej przeznaczone dla większych stworzeń, inne zaś były małe. Dreszcz przebiegł mi po plecach, gdy uświadomiłem sobie, że kilka klatek wydawało się niedawno używanych, a w środku znajdowały się resztki jedzenia i świeżej wody. Ciekawość popychała mnie dalej, więc zdecydowałem się na zwiedzanie samego domu. Gdy się zbliżyłem, usłyszałem słabe, niewytłumaczalne odgłosy warczenie, ćwierkanie i inne dźwięki, których nie mogłem zidentyfikować. Powoli otwierając skrzypiące drzwi frontowe, widok wewnątrz wytrącił mnie z równowagi. Niegdyś wspaniały salon został przekształcony w coś w rodzaju prowizorycznego laboratorium, w którym znajdowały się mapy i szkice stworzeń, których nigdy wcześniej nie widziałem: hybrydy pół ptaka, pół ssaka, gadi o zbyt wielu oczach i wiele innych. Nagle z góry rozległ się chrapliwy śmiech. Spojrzałem na klatkę schodową, ale zobaczyłem tylko znikający niewyraźny zarys postaci.
Zdeterminowany, aby rozwikłać tajemnicę, wspiąłem się po skrzypiących schodach. Górne piętro stanowiło labirynt pomieszczeń. Każde pomieszczenie skrywało swoje osobliwości, zbiorniki wypełnione bioluminescencyjnymi rybami, terrarie z owadami wielkości mojej dłoni i klatki pełne zwierząt. Coś ciągnęło mnie do ciemnego pokoju na końcu korytarza, ale zawahałem się przed drzwiami. Wewnątrz, oświetlony pojedynczym snopem światła z pękniętego okna, znajdowało się stworzenie niepodobne do żadnego, jakie kiedykolwiek widziałem. Przypominające wilka, ale z łuskami zamiast futra i oczami świecącymi głębokim bursztynowym odcieniem. Siedziało spokojnie, nie spuszczając ze mnie wzroku. Cały pokój był wypełniony notatkami dokumentującymi zachowanie stworzenia, dietę i serią symboli, których nie rozpoznawałem. Kiedy próbowałem obejrzeć to stworzenie, cichy głos za mną szepnął. Piękny, prawda? Zaskoczony odwróciłem się i zobaczyłem starą kobietę o dzikich siwych włosach i oczach wyrażających mieszankę szaleństwa i błyskotliwości. Przedstawiła się jako Klara, ostatnia potomkini rodziny, która od zawsze tam mieszkała. Opowiedziała o swoich przodkach podróżujących po świecie, kolekcjonujących rzadkie i mityczne stworzenia. A także o tym, jak kontynuowała ich dziedzictwo. Ale świat się zmienił, a ona była ostatnią strażniczką tej ukrytej menażerii. Szczególną sympatią darzyła łuskowatego wilka o imieniu Ariel. Klara wyjaśniła, że Ariel miał stulecia i był duchem opiekuńczym związanym z jej rodziną. Pozostałe stworzenia, stwierdziła, są pozostałością po dawno zapomnianym świecie, świecie magii i cudów. Gdy zbliżał się zmierzch, Klara stała się bardziej ponura. Powiedziała, że nie zostało jej już wiele czasu i martwiła się o przyszłość swojej rodziny. Kazała mi obiecać, że dochowam tajemnicy domu Zarzyckich, w obawie, że w niepowołanych rękach te stworzenia mogą zostać niewłaściwie wykorzystane lub skrzywdzone. Opuściłem gospodarstwo z ciężkim sercem, przygniatając mnie ciężarem dziedzictwa Clary. Obrazy tych stworzeń, zwłaszcza przenikliwe spojrzenie Ariela, pozostały w mojej pamięci. Choć wielu uznałoby moje doświadczenie za zwykłą fantazję, zdjęcia, które potajemnie wtedy zrobiłem, służą jako niepokojące przypomnienie tajemnic, które wciąż istnieją w naszym świecie.
Miejscowi zawsze szeptali o farmie Jaglanka. Położone na obrzeżach miasta niegdyś kwitnące gospodarstwo popadło w ruinę. Za dnia pola były jałowe, budynki zniszczone i zdarte z farby, a melancholijna aura powstrzymywała większość mieszkańców. Ale w nocy, jak mówili, Jaglanka żyje. Po raz pierwszy usłyszałem tę plotkę w lokalnej restauracji. Przyciszone dźwięki opowiadały o światłach w oknach, cieniach poruszających się na ścianach i słabej, odległej muzyce grającej gdzieś w posiadłości. Opowieści wśród mieszkańców były tak spójne, że zadziałał mój dziennikarski instynkt. Musiałem to zbadać. Spakowałem aparat, latarkę i niezachwianą determinację i następnego wieczoru zdecydowałem się rozbić obóz w pobliżu farmy. Zachód słońca pomalował niebo na pomarańcze i fiolety, rzucając eteryczny blask na dom. Gdy świat pociemniał, czekałem. Godziny mijały przy dźwiękach świerszczy i odległym pohukiwaniu sowy. Ale potem, tuż po północy, zauważyłem miękkie, ciepłe światło emanujące z okien wiejskiego domu. Postacie, niewyraźne w półmroku, poruszały się za zasłonami, a ich kształty tańczyły z wdzękiem. Moja ciekawość wzmogła się i podszedłem bliżej. Żwir chrzęścił cicho pod moimi butami. Kiedy zbliżyłem się do werandy, niegdyś wyłamane drzwi były mocno zamknięte. Do moich uszu dotarły zapadające w pamięć dźwięki walca, wzywając mnie. Zbierając się na odwagę, delikatnie pchnąłem drzwi. Wewnątrz znajdował się świat całkowicie odmienny od niszczejącej powierzchni zewnętrznej. Gospodarstwo tętniło życiem. Elegancko ubrani mężczyźni i kobiety tańczyli w wielkim salonie, ich stopy poruszały się w idealnym rytmie, a ich twarze były rozmazane. Kelnerzy przemieszczali się pomiędzy gośćmi, niosąc tejs z napojami i przystawkami, które sprawiały wrażenie wyrwanych z minionej epoki. W samym sercu pokoju grał gramofon, a jego róg błyszczał w świetle żyrandola. Poczułem się, jakbym wkroczył w inne czasy. Podeszła do mnie dama w cekinowej sukni z klapami, a jej rysy były wyraźniejsze niż u pozostałych. Nie powinno cię tu być, szepnęła. A jej głos odbijał się echem, jakby dochodził z daleka. Jej spojrzenie było jednocześnie surowe i smutne. Kim wy wszyscy jesteście? Udało mi się jąkać. Jesteśmy wspomnieniami, odpowiedziała. Echami wielkich nocy i radosnych dni, pozostałości złotego wieku farmy Jaglanka. Ale nasz czas jest ograniczony i o świcie blakniemy. Ale dlaczego się tutaj zbieracie? Kobieta rozglądała się tęsknie. To było nasze miejsce szczęścia, a po śmierci przyciągają nas tutaj chwile radości.
W miarę upływu nocy rozmawiałem z tymi widmowymi biesiadnikami, a każdy z nich dzielił się opowieściami o swoim czasie, radościach i smutkach. Jednak gdy zbliżał się świt, atmosfera stawała się coraz bardziej ponura. Dama z cekinami, która przedstawiła się jako Eliza, wzięła mnie za rękę. Musisz teraz wyjechać. I nigdy nie wracać po zachodzie słońca. To jest nasz czas. Gdy pierwsze promienie słońca wzeszły nad horyzontem, dom wokół mnie zaczął blaknąć, muzyka słabła, a tancerze zamieniali się w mgłę. Okazało się, że stoję w zrujnowanym salonie opuszczonego domu. Po powrocie do miasta spisałem tę historię, ale niewielu w nią uwierzyło, przypisując ją nadmiernej wyobraźni. Ale za każdym razem, gdy mijałem farmę Jaglanka, uchylałem kapelusza, cicho salutując wspomnieniom, które tańczyły w środku, czekając, aż zmrok ożyje ponownie.